Wirtualne spacery po Izraelu z Anis Pol Travel. W samym sercu Jerozolimy, tam gdzie kamienie Starego Miasta pamiętają czasy królów, proroków i krzyżowców, znajduje się miejsce o nazwie przewrotnej jak na to miasto – Brama Nowa, New Gate. Choć dla Jerozolimy nowe znaczy coś zupełnie innego niż dla reszty świata, ta brama faktycznie jest najmłodszą spośród wszystkich wejść do Starego Miasta. Brama Nowa została otwarta w 1889 roku przez Turków osmańskich, którzy rządzili wówczas Palestyną. Była to pierwsza brama wybudowana od ponad 300 lat. Wcześniejsze pochodziły jeszcze z czasów sułtana Sulejmana Wspaniałego, który otoczył Jerozolimę murami w XVI wieku. Gdy powstała, nie miała nawet oficjalnej nazwy. Mieszkańcy mówili o niej po prostu Bab el-Jdid, nowa brama po arabsku, i tak już zostało.
Witam Was serdecznie w następnym odcinku naszych wirtualnych spacerów. Dzisiaj drugi odcinek z serii Bramy Starej Jerozolimy. A przed nami, a właściwie za mną jest Brama Nowa. Nowa, ponieważ jako jedyna została wybudowana już po przebudowaniu murów w XVI wieku, czyli brama jest z XIX. W XIX wieku postanowiono połączyć Stare Miasto z instytucjami biblijnymi, które są po drugiej stronie, czyli na zewnątrz murów, po drugiej stronie kamery. I w ten sposób powstała Brama Nowa, której po prostu w XVI wieku nie było. A mury Starego Miasta ostatni raz były przebudowane przez Sulejmana Wspaniałego w XVI wieku. Zapraszam do obejrzenia odcinka, zapraszam do komentowania, odpowiadania na zagadki, no i oczywiście subskrybujcie nasz kanał. Miłego oglądania.
Powód wybudowania bramy był bardzo praktyczny. Zachodnia część Starego Miasta, należąca głównie do dzielnicy chrześcijańskiej, zaczęła dynamicznie się rozwijać. Wznoszono nowe klasztory, hospicja i szkoły zakonne. Otwarcie bramy miało ułatwić dostęp do Bazyliki Grobu Pańskiego i klasztorów franciszkańskich oraz umożliwić kontakt między chrześcijanami a nowymi osiedlami powstającymi poza murami. Brama Nowa znajduje się w zachodniej części murów, niedaleko Bramy Jafskiej i prowadzi bezpośrednio do dzielnicy chrześcijańskiej. Po przejściu przez nią wchodzi się w wąskie uliczki pachnące przyprawami, kadzidłem i świeżym chlebem z piekarni. Wystarczy kilka minut, by dotrzeć do najświętszego miejsca chrześcijaństwa, Bazyliki Grobu Pańskiego. To właśnie przez tę bramę codziennie przechodzą pielgrzymi z całego świata, turyści i zakonnicy. Choć nie ma w sobie orientalnego przepychu jak Brama Damasceńska czy Brama Lwów, ma swój niepowtarzalny urok, prostotę i elegancję, które symbolizują otwartość. Podczas wojny o niepodległość Izraela w 1948 roku Brama Nowa znalazła się na linii frontu. Po podziale miasta w 1949 roku leżała po stronie jordańskiej, a w pobliżu przebiegała granica między wschodnią a zachodnią Jerozolimą. Dopiero po wojnie sześciodniowej w 1967 roku ponownie otwarto ją dla ruchu, a Jerozolima stała się na nowo jednym połączonym miastem.
W latach 50. XX wieku tuż obok Bramy Nowej znajdowało się jedno z pierwszych kin arabskich w Jerozolimie. Dziś w tym miejscu stoją sklepy z pamiątkami i kawiarnie. Dziękujemy, że byliście z nami podczas tego filmu. Serdecznie zapraszamy na następne oraz do subskrypcji naszego kanału. Zachęcamy również do brania udziału w konkursie i do komentowania. Wszystkie dane Anis Pol Travel oraz sklepu Sababa znajdziecie w opisie filmu.